No, będę, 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 dobra, spoko.
Jest!
Dobra, dobra, poczekaj.
No jest! Ile czasu? Ile czasu na ciebie czekać trzeba?
No tak wyszło, no mi się przesłużyło.
Gdzie ty byłeś? Klucz od... Zobacz, która jest godzina? Która jest godzina? No powiedz mi.
No trochę później, dobra.
Klucz oddawaj od samochodu. Pieprzony.
Ja otwieram tydzień.
Co to jest?
Co?
Co to jest, się pytam.
Samochód.
To co jest?
No Boże, no babka mi wjechała na skrzyżowanie, co ja mam?
Michał do mnie dzisiaj napisał.
Ten frajer?
Nie jest frajerem, on jest bardzo sympatyczny.
Tak.
Chce się ze mną spotkać, tylko że muszę mu jeszcze wcześniej podrzucić notatki.
Bo, pewnie do domu.
Ej no! Piotrek! Musisz palić?
Tak muszę.
Zostaw tego papierosa. I porozmawiaj ze mną normalnie.
Nie zamierzam.
Michał nie pali.
No i co z tego?
Zostaw tego papierosa.
Co to ma być? Michał, papierosa zostawić, wszystko zostawić, tak? Patrz ty na mnie, jak ja do ciebie mówię,